Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed meczem dwudziestej ósmej kolejki P K O Ekstraklasy. Radomiak Radom Jagiellonia Białystok. Z nami jest szkoleniowiec Zielonych Dariusz Banasik. Panie trenerze, tradycyjnie poproszę o kilka słów przed tym meczem, jak nastroje w drużynie, jak sytuacja kadrowa.
Dzień dobry Państwu. Wydaje mi się, że nastroje w drużynie są dobre. Nawet można powiedzieć po ostatnim wyjeździe, takim minim zgrupowaniu bardzo dobre. No ten mikrocykl przede wszystkim troszeczkę inaczej wyglądał, bo wybraliśmy się na takie zgrupowanie, nad którym pracowaliśmy przede wszystkim nad elementami oczywiście techniki, taktyki, ale też to był czas taki, żeby sobie porozmawiać, czas, żeby, żeby z zawodnikami indywidualnie, zespołowo postawić sobie, wyznaczyć jakby nowe takie cele. Wydaje mi się, że bardzo pozytywne zgrupowanie, wszyscy bardzo zadowoleni i z takimi pozytywnymi nastrojami wracamy właśnie do Radomia i zostały nam dwie jednostki treningowe do meczu, także, także uważam, że, że będziemy dobrze przygotowani. Co do stanu kadrowego, tu sytuacja troszeczkę już inaczej wygląda, można powiedzieć trochę gorzej, no bo wiemy tak, z Damiana nie możemy skorzystać, to wszyscy wiedzą. Markus dostał e, trzy mecze, e, wypadł Cichocki, czyli trzech zawodników, e, którzy w tej chwili nie, no, nie będą liczeni do, do kadry e, naszej drużyny. Są drobne urazy, Felipe Nascimento gdzieś no, też troszeczkę narzeka na jakieś drobne urazy, ale wydaje mi się, że wszyscy zawodnicy będą jednak do naszej dyspozycji. Także pozytywnie, bojowo, liczymy na wsparcie kibiców, liczymy na to, że może będzie tak jak właśnie w ostatnim, w ostatniej rundzie, że gdzieś od meczu z Jagiellonią będzie ta passa wygranych tych meczy i musimy wszystko zrobić, żebyśmy właśnie wrócili na tą ścieżkę i ten mecz akurat najbliższy myślę, że będzie, będzie taką dobrą, yy, dobrym momentem, żeby po prostu zwycięstwem jakby z-, zwyciężyć i, i punktować lepiej, bo wiemy, że z tym ostatnim było troszeczkę, troszeczkę gorzej.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, zdradzi pan troszkę nad czym, o czym rozmawialiście, jakie są wnioski po tym wypadzie do Przasnysza, co tam udało się omówić?
A czy ja mam taki wniosek? Uważam, że jest bardzo dobra atmosfera w drużynie, bo nawet się nie spodziewałem. Jeżeli ktoś mówi czy jakichś konfliktach w szatni, czy jakichś podziałach, to, to powiem szczerze, że, że to zgrupowanie pokazało, że chłopaki idą w jednym kierunku, że wszyscy bardzo wierzą i obcokrajowcy, i Polacy. Nie ma tu mowy w ogóle i powiem szczerze, że zawsze tak jest, że jak są dobre wyniki, to wszyscy mówią, że jest dobra atmosfera. My nie mamy w tej chwili takich dobrych wyników, można powiedzieć, jak, jak, jak przyzwyczailiśmy wszystkich, ale atmosfera naprawdę jest bardzo dobra i w sztabie, i, i z zawodnikami, nie ma żadnych konfliktów, także ja z tego przede wszystkim jestem zadowolony. No i przede wszystkim to zgrupowanie było po to, żeby jeszcze tą atmosferę, można powiedzieć, jeszcze poprawić, żeby powiedzieć piłkarzom, o co walczymy, jakie cele sobie stawiamy. No w tej chwili możemy też powiedzieć, że no nie wiedzieliśmy, czy Legia będzie dalej grała. Teraz czwarte miejsce wiemy, że daje na pewno europejskie puchary, także to jest oczywiście marzenie, ale, ale do zrealizowania i musimy robić wszystko, żeby jak najwyższe miejsce zająć, bo, bo nawet to czwarte miejsce daje w tej chwili no, wspaniały wynik i, i myślę, że taki był przekaz od drużyny, żeby po prostu no, wszystko robić, ryzykować, żeby, żeby o to powalczyć. Myślę, że piłkarze są tego, tego świadomi, także nad tym przede wszystkim pracowaliśmy. Treningi zbytnio się nie, nie, nie zmieniły, bo robiliśmy podobne rzeczy, które robi, robimy w, w Radomiu. Zgrupowanie zakończyliśmy taką gierką kontrolną, gdzie próbowaliśmy różnych ustawień. Wiemy w tej chwili, że mamy problem z prawą obroną, to wszyscy oczy, oczywiście o tym wiedzą, natomiast myślę, że rozwiązanie, które sobie tam sprawdzaliśmy, będzie, będzie dobre.
Mówił trener o Filipe, a jak stan zdrowia Dawida Abramowicza, który też w Niecieczy grał z lekkim urazem?
A czy dlatego nie mówiłem o Dawidzie, bo jest wszystko w porządku. Nie pojechał z nami, to jest przede wszystkim, podjęliśmy decyzję, że, że, że tutaj zostanie. To był jedyny zawodnik, który z nami nie pojechał. No to jest zawodnik, który narzekał właśnie po, gdzieś po jednym z treningów na sztucznej nawierzchni i też w meczu z Termalicą, no bardzo tak, no zresztą rozmawialiśmy, bardzo słabo gdzieś wyglądał i też podjąłem decyzję, żeby nie ryzykować zdrowia tego zawodnika i zszedł w tym meczu, ale uważam, że to była dobra decyzja, patrząc z perspektywy czasu. Natomiast jest gotowy do gry, dzisiaj był na treningu, nic go nie boli, także wydaje mi się, że, że będzie jak na, najlepiej, jeżeli chodzi o niego.
Widział trener dzisiaj też kawałek meczu drużyny rezerw, tam chociażby Dawid Olejarka, który wraca po kontuzji. Jak prezentuje się jego forma, jakie wnioski też in, dotyczące innych zawodników, którzy grali w tym spotkaniu?
No wszystkiego nie widziałem, bo mieliśmy trening i po treningu pojechałem, nie widziałem bramek Dominika Sokoła na przykład, ale, ale wydaje mi się, że pozytywny mecz. Zawodnicy Niektórzy rozegrali dziewięćdziesiąt minut, niektórzy czterdzieści pięć minut. Właśnie Dominik rozegrał tylko połowę meczu, bo, bo będzie pewnie jutro też na ławkę rezerwowych. I myślę, że e, no, Olejarka na przykład wraca po kontuzji, tak? I to jest fajny zawodnik, z którego moglibyśmy korzystać, ale on musi być pełnej gotowości. Na, na tą chwilę dopiero to był drugi mecz po, po urazie, drugie czterdzieści pięć minut i musimy cierpliwie, spokojnie do niego podchodzić. Zobaczymy, może pod koniec, pod koniec sezonu dostanie jakieś szanse od nas, żeby się pokazać i tu zaprezentować nawet kibicom.
Czyli teraz jeszcze na ławce go nie będzie.
Nie, nie, nie. Teraz na razie tylko połowę, po, połówkę spotkania w drugiej drużynie zagrał i, i jeszcze nie, ale wraca do zdrowia, także jest szansa, że, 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 że będzie w następnych meczach powoływany.
Panie trenerze, coś o Jagiellonii by trener powiedział. Co to za rywal?
<laughs> No powiem tak, yy, zawsze mówię, że trudny rywal, tak? Każdy, każdy w Ekstraklasie pokazuje, pokazują też wyniki, że, że, że to są trudni rywale. No ja zawsze tak myślałem, że Jagiellonia to jest zespół, który przede wszystkim u siebie dobrze gra, chociaż ostatnio miał dosyć mocne kłopoty. Eee, Rywal na pewno trudny, na pewno do grania, tak? Dużo bramek tracą, dużo bramek też strzelają, jest paru doświadczonych zawodników. Wiem też, że mają swoje problemy, bo paru zawodników jest kontuzjowanych, niektórzy też wypadli za kartki. To analizujemy. Natomiast yy, powiem szczerze, bardziej skupiliśmy się znowu na sobie, tak? Przez ten tydzień i niż na przeciwniku. Oczywiście będzie odprawa na temat przeciwnika, pokazanie jego najlepszych stron i, i, i słabszych. I to będzie do wykorzystania. Natomiast no, nie chcę tutaj za dużo mówić, ale myślę, że no, na pewno to jest, to jest, to jest przeciwnik do, do ogrania i tym bardziej, że gramy u siebie i liczymy na to, że my przede wszystkim dobry, dobry mecz zagramy. No a ostatni mecz też dużo szczęścia miała Jagiellonia, bo, bo przegrywała w końcówce, dwie bramki zdobyła w ostatniej minucie, no to też ten zespół troszeczkę się podniósł mentalnie, bo przy porażce mógł się gdzieś tam wkopać jeszcze w to, że, żeby grało utrzymania. W tej chwili wydaje mi się, że tak chyba, chyba, chyba nie jest.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy za udział w briefingu.
Dziękuję.
Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.